Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a to pudełko znacie. Pojawia się na tym kanale po raz czwarty. Jest to pudełko od Pum M B zero dwa, ale tym razem Pumy będą w wersji low, czyli w wersji, na którą ja bardzo, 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 bardzo czekałem, bo ja preferuję buty low. Więc mam nadzieję, że się nie zawiodę i będzie tak fajnie, jak o nich myślę. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie zasubskrybować kanał, za co będę giga wdzięczny. I pamiętajcie dodatkowo polubić ten film. No i cóż, przechodzimy już do openingu. Otwieramy. Jak wiemy, w środku będzie to samo co zawsze, czyli buty Pumy M B zero dwa przedzielone kawałkiem kartonu. Jest to wydanie lamelo. Tak się nazywa to C W. Tutaj na języku mamy lamelo Bola. Ogólnie śmieszne C W, ale dla mnie najważniejsze jest to, że jest to wersja low tych butów. C W, jeśli chodzi o kolorystykę, no może pewnie znajdą się ładniejsze, <laughs> ale dla mnie jest ciekawe przez to umieszczenie tutaj lamelo na tym języku, ego top. Tutaj jeszcze mamy dodatkowe smaczki i tak naprawdę tutaj jedyneczki, wymienione są te feniksy. Dla mnie spoko, nie ma dużej różnicy, jest różnica w wysokości cholewki, więc ja będę zadowolony. Jeśli chodzi o podeszwę, podeszwa jest taka sama, wersja camo, tylko tu nie mamy transparentnej gumy, tylko mamy zwykłą, co uważam za duży plus. O, zobaczcie, widzicie to? W porównaniu do czwartkowych liningów. To jest traction. Ach, moi drodzy, dlatego lubię Pumę. Oczywiście pianka nitro, więc no, będzie to co w Pumach M B zero dwa. Wiadomo, wielkich cudów nie ma. W środku tak samo, tylko będzie wygodniej, bo to jest but low, a lowy są wygodniejsze. Oczywiście, jeśli ktoś nie lubi lowów i twierdzi, że kręci sobie w nich kostki, to jego wybór. Ja nikomu nie bronię myśleć co chce. Może myśleć, myślcie co chcecie, zawsze byczki. Ale teraz trzeba się tu pomocować z papierem, wyciągnąć go i zważyć but i przy okazji porównamy go oczywiście z wersją high, więc wlatuje waga łucznik. Pierwsza wlatuje wersja high, trzysta pięćdziesiąt cztery, czterysta pięćdziesiąt cztery gramy. I tutaj wersja low. Czy ja oszalałem?
czterysta pięćdziesiąt trzy. czterysta osiemdziesiąt cztery jest cięższa. Mimo niższej cholewki. Co tu się dzieje? Moi drodzy, co tu się od Janie Pawliło w tym momencie? Jeśli cho-, no nie no, cholewka jest taka sama, tylko niższa, więc powinna być lżejsza. Dodatkowo podeszwa wydaje się też taka sama. Boże, co tu się stało w tym momencie? Jakim cudem ten but jest czterdzieści gram cięższy? Powiem wam, moi drodzy, że to jeden z ciekawszych przypadków, jaki widziałem. Ale czuć w ręce też jest, no czuć, że jest cięższy. Jakim cudem, obniżając but, butu cholewkę, nagle staje się on cięższy? Chyba że chodzi o materiały podeszwy zewnętrznej. No, troszkę inaczej bieżnik tu u góry, troszkę dalej wchodzi. Ale to tylko tyle. To, to powiem wam, że jestem giga zdziwiony. Giga, giga i z miłą chęcią je ogram i powiem wam, co o tym myślę, bo dla mnie jest to wydarzenie nietuzinkowe i nie wiem, jak to jest możliwe, ale do, no, przekonamy się, tak naprawdę przekonamy się, byczki, jak to wszystko wygląda w robocie. I cóż, dzięki, że wpadliście na odcinek. Do zobaczenia już we wtorek w najbliższym odcinku. No i co? Do zobaczenia. Nara!